Byś musiał się przyjrzeć, yy,
Bo nie masujesz e, tutaj e, tylko palcami, rękami, o, bo tutaj nie dojdziesz do niczego. Już tu trzeba człowieka po twarde stopy, widzisz.
pociągnąć, naciągnąć, wyprostować, wykrzywić.
E, no, e, to na, na początek trzeba rozgrzać, tak jak zawsze, tak jak się uczysz, bo on się dopiero teraz uczy. Na razie się uczy masażu, a później akupresury się będzie jeszcze uczył.
Mhm.
E, ale pracujesz, widzisz, ciałem, zobacz. Nadgarstek wchodzi, bark wchodzi, rozumiesz? Cała ręka, tu jest siła, a nie w samych paluszkach tak. O tak to się zmęczysz, napracujesz, kostki cię będą bolały, a tu musisz chwycić, drugą chwycić, jak widzisz taką stopę i musisz ją zakręcić.
A, a pacjent wyjdzie.
Środo, musisz ją zakręcić, on musisz porozciągać ją, a tak jak tylko tak, o tak ją porobisz, to nawet nie dotkniesz tych bólów, które tu siedzą w panu, o teraz dopiero.
<laughs>
Y, taką stopę trzeba dość długo rozgrzewać, wiesz, bo jest taka dość grubiańska, twarda, zdeformowana, więc zobacz jak o, nadgarstek pracuje, zobacz, ja popycham nadgarstek barkiem, o, jeszcze, widzisz? Nie, że sam tu nadgarstek pracuje, tylko zobacz, mój bark pracuje tak, jakbym cios zadawał, o. Wtedy jest siła, tylko że sam skręcam ten nadgarstek w różnych kierunkach, taki jaki ja chcę. Mistrz uczy czeladnika. O, tu chwytasz, za, z, widzisz, zahaczasz, a tu pracujesz znowu samym nadgarstkiem, nie paluszkami. Paluszki tylko kładą się, a później pracuje nadgarstek. O, bo w nadgarstku jest siła, w całym ramieniu jest siła. Do tego może nie widać, ale ja pracuję ciałem. No co ja bym tu zrobił palcami taką stopę, o tak bym połechtał, tak?
No, dosłownie.
A tu trzeba pociągnąć w jedną, w drugą, jest kawał, kawał kopyta, jak to mówią, nie? To jest, to jest i ochro-, do tego ochroniarz.
Ta, ta noga, ta noga,
Także ma tu kawał stopy.
ta noga, no, ta noga nosi mnie całe siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć lat.
No, jeszcze jak but założy taki wojskowy duży, to trzeba, już nosi ta stopa trochę. Także pracujesz nadgarstkami, siłą ramienia i swojego ciała. Dobra, tam naciśnij.